Spalanie dwa trzy. Jeszcze do piętnastu trochę. Ładnie pali. Jak się Honda śmieje. <laughs> Dobra, to jedziemy. Słońce świeci, trzeba się garnąć, gdzieś się przejechać, pojechać, a nie siedzieć w garażu. I tak. Nie wiem, gdzie ja tu dzisiaj pojadę. Coś wymyślę. Gdzieś on pokazuje. No to te liczniki jednak <laughs> prędkości one nie są za bardzo. Myśmy już kiedyś sprawdzali z Maxem i tak samo one, one za, zaniżają wszystko, że one nie, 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 nie pokazują tak jak trzeba. Witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Wyskoczyłem dziś i tak sobie jeżdżę, jeżdżę i nie wiem, gdzie ja w ogóle jadę. Nie mam pojęcia, gdzie tu jechać. Zimno trochę. Nie chcę nigdzie dalej jechać, bo zmarznę. To wyskoczyłem sobie tylko tak o polatać w kółko, w koło komina. Ale fajnie idzie maszyna, fajnie ciągnie. Super, super idzie. A tędy polecę. Tu są dziury. Tu są trochę, ta droga to jest stara, w ogóle chyba nieużywana. I taka podziurawiona. Kawałek, o, tu już można ciąć. I tu już trzeba hamować. Taka, taki kawałek czadowej drogi. <laughs> I wjeżdżamy, pany, na super szybką obwodnicę.
I patrzcie tutaj jaki myk, cyk. I taki myk. To jest fajna dróżka, terenówka. Lubię tą terenówkę, taką fajną, króciutką dróżkę. A dalej, a dalej będzie jeszcze inna terenówka, trochę rzeczna terenówka. Można tędy od razu, ale ja wolę tędy. Cyk, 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 cyk. Jakby na koniu jechał pany. <laughs> Cyk, cyk, cyk po dziurkach. Na koniku. Ho, ho, ho. Tu już ślisko będzie. Żeby pan konik się nie przewrócił tutaj na śliskim. <laughs> I można jechać sobie. Smarspan w łapy. O, i to jest taka dróżka. Czadówka. O, proszę bardzo. Patrzcie ludzie i dziwcie się. Patrzcie ludzie i dziwcie się. Jakie fajne miejsce znalazłem. Wcale nie znalazłem, bo one tu cały czas jest. I mało kto chyba o nim wie, jaka tu jest czaduwa. Kaczuchy. Kaczuchy tutaj pany pływają i można sobie na kaczuchy popatrzeć, zdjęcia porobić, film nagrać, dodać muzykę Elvisa na przykład. <laughs> I kaczuchy. I tutaj można sobie przyjechać z dziećmi. Takie miejsce tutaj koło tamy wojskowej. Można sobie tutaj przyjechać z dzieciakami. Normalnie pany autem tam wjedziesz, na tamie zaparkujesz albo i nawet autem tu. Chociaż tu chyba nie wolno autem, ale motorami. I można przyjechać sobie z dzieciakami i jak się uczą jeździć na motorach. I sobie tutaj na motorkach mogą tutaj się uczyć jeździć, bo tu jest fajna trawka. Kaczuchy. A tu jest tak, tu jest jedna ścieżka do góry, górą i jedna ścieżka dołem. I jeszcze trzeci poziom na dole. I tu właśnie można sobie przyjechać z dzieciakami, żeby sobie poćwiczyły jazdę na motorach. Nauka jazdy. Nie trzeba jechać na poligon, to tak samo można sobie przyjechać. Tutaj, pany, jest fajna góreczka. Jakby ktoś się chciał nauczyć y, wjazd pod górki na krosie i się nie poobijać za bardzo, żeby nic się nie stało motorowi, to tutaj można przyjechać sobie i próbować sobie takie letkie właśnie podjazdy. Jak to się, jak to się robi, swoje, swoje pierwsze podjazdy. Na takich właśnie górkach, na których tutaj nie ma żadnych kamieni, nie ma y, gałęzi, jest czyściutka góreczka, wygolona, wy, wy, wyszczyżona, tylko tu jakiś rów jest, widzę, ale to nawet lepiej do nauki. To już chyba nie zjadę, nie będę świrował. Albo to jest dla krosów przecież, a nie dla skuterów. Dla skuterów musi być równo. I tutaj to, te góreczki można sobie poćwiczyć na, na, na motorze swoim pierwszym. Porobić swoje pierwsze górki. Jest tutaj bezpiecznie i można przyjechać z rodzicami albo z kolegami i sobie te górki to poćwiczyć. Malutkie. Ła. I trzeba opony mieć na, na górki też dobre. O, i takie kółeczko zrobiłem. O, i nawet tu sobie można autem wjechać. O, tu w to miejsce, gdzie tu jestem. I, i sobie dalej, albo tu na dole zaparkować i sobie, da, i sobie tutaj motorem. O. Tu wjeżdżacie autem. Tutaj wjeżdżacie sobie z autem razem z motorem dla swojego dziecka i puszczacie małego i mały sobie tu lata. Tak ja teraz. I sobie lata i sobie góreczki bierze. Ciekawe, czym wziął tą góreczkę.
<laughs> O nie, chyba nie. <laughs> Może nie. I tu sobie pany malucha puszczacie i maluch sobie tu jeździ. Jak widzicie tutaj możecie sobie jeszcze sprawdzić. Ale jak widzicie, tu nie ma żadnych kamorów, żadnych dziur. Za bardzo, troszeczkę, tu już są większe, ale dla krosa to nawet lepiej. Bo tu czasem też są moczary, jak tu woda napada, ale teraz nie ma. I to można fajnie sobie polatać, nauczyć się przewracać. Można się tu przewracać na tej trawie, jest miękko. Nauczyć się, nauczyć młodego jeździć, palić gumę, bączki kręcić. Tu jest właśnie fajne miejsce. Patrzcie, jak miękko, jaka poduszeczka do upadania. Super miejsce do nauki jazdy i do robienia swoich pierwszych górek. Polecam. Bardzo tutaj jest bezpiecznie, ładnie i w ogóle super. I jest, widzicie, niedaleko drogi, kawałek tylko terenu. <laughs> Przyjechać autem młodemu, wyciągnąć maszynę i niech młody jeździ. Film nagrać można sobie, na YouTube wrzucić, będzie pamiątka. Takie czady można sobie porobić i wcale nie trzeba dużo. Wcale nie trzeba wymyślać jakichś super rzeczy, super torów. Jak widzicie, fajne miejsce. Super miejsce, miejscówka do jeżdżenia dla młodego, nawet i dla starego, jak się stary chce nauczyć. Pierwsze górki porobić. Nie trzeba jechać do lasu, można takie coś znaleźć. Takie góreczki. Nie, już się korci mi, ale nie, nie będę świrował. <laughs> Góreczkę wziąć. I latamy sobie. <laughs> No i patrzcie, jak fajnie. Miejscówka dla młodych riderów do nauki, do poświrowania sobie bezpiecznie, mięciutko na trawie, na miękkim. Uhuhuhu. A? Nawet moplikiem można by. <laughs> Ale to nie. To jest fajne miejsce do, y, tylko że to trochę się na bałagani. Fajne miejsce do, do spróbowania opon swoich, do spróbowania swojej nowej kostki, jak gryzie. <laughs> Super miejscówka. O, patrzcie na to. Patrzcie i dziwcie się. <laughs> Widzieliście pany? Nie trzeba mieć super maszyny. Ani, ani super pany krosa, żeby górki brać. Taka góreczka dzisiaj wzięta została przez mojego moplika zwanego Hondą. I jak wam się podoba? Fajne miejsce, co? Czadowe. Z jednej strony kaczuszki, delikatna jazda, a z drugiej strony polecam sobie przyjechać tutaj, jak ktoś z Nysy jest i tutaj <laughs> jeszcze nie był. I sobie tutaj popatrzeć na fajne widoki. Widoki są fajne, można sobie nawet poczadować, wejść na murek, o. O, i, i to chyba to by było na tyle. Nie wiem, czy coś znajdę dzisiaj czadowego jeszcze dzisiaj. Może, może. A jakbym nie znalazł, to by było na tyle. I trzymajka się, do zobaczyska. Hej!